Cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Oskar No i zapraszam was na drugi odcinek z Mafii 2 A więc jak pamiętacie jesteśmy w domu naszej matki I tutaj nam się szafa podświetla, czyli mamy się ubrać No dobra, i mamy tutaj ubrania Ja mam tutaj ubrania niektóre, na przykład jak ten szkolny mundurek Z zawartości do pobrania, ale ja sobie... Kupiłem rozszerzoną edycję gry, a więc no nie muszę już tego powierzyć, bo mam to po prostu zainstalowane. Ale jak kupicie zwykłą edycję gry, no to będziecie musieli to wszystko pobierać. Tylko jeden, chyba będzie tylko jedno ubranie w szafie. więc dobra, co my tu mamy? Czerwona mar marynarka i koszula. Ło, wow, dobra. Eleganckie strój i kapelusz. No dobra, bierzemy sobie to. Whoa, na Elvisa Presleya trochę. No dobra. Wychodzimy. Cześć mama. So you to Actually, uh like uh, się zajmuje Joe! You want to get again. Mama, would you rather me go back and again? No. Exactly. No. Joe probably mi Promise that you won't get any more Joe. No, tuo papà ha per questo uomo nel waterfront chiamato Papa Lardo. È in un'unità, puoi parlare con lui, lavorare come tuo papà. Parla con lui, per favore, promettami di parlare con lui oggi. Ok mamma, ok, prometto. Grazie Dio. Grazie Dio. Ma no, dobra, no to, wychodzimy. To wychodzimy. A co tutaj jest? Aha, toaleta. No zobaczcie jaki seks, Jaki seksiak, musterku. No dobra. Wychodzimy. Zamykamy drzwi. No i idziemy. No i idziemy. Właściwie, nie musisz jeszcze zamykać drzwi przede mną. Panie Mike Monte. Monte Monte. Jeszcze nie jestem, nie należę jeszcze do rodziny, do mafii. No dobra, gdzie mam mamy iść, bo yy, nie przeczytałem. Naszej siostra ma kłopoty. He, <laughs> paluszkiem może pogrozić. No dobra, walka wręcz. Big. Dobra. Of, okay. huh? Au, boy. au, au, au. Au, au, au. Kurde, no, dobra, dobra. Coś tam potrafi. Dobra. Pick, pick, pick. No. Pick. No. Pick. No. no. Come on. No, chodź wiesz co. No. Pick. O wa, Dobra. Pick, pick! No, okay. Dajte mu idioti na uczka, dobro. No. Pick. No. Pick, pick. You get yourself into more trouble, big. Pick, pick, pick. Ah. Dobra. Pick. I pick. All over all. Ah, yeah, that's right. Get the fuck out of here. The what the hell was that all about? <laughs> I'm sorry, Vito. We didn't want to bother you with this. Bother me? Bother with what? Come on, tell me what's going on here, Frankie. Right before he died, Papa borrowed money, a lot of money, from a loan shark, thinking he'd get a better job and pay him back. We found out right after you left for the war. Not much. $2000 oh, cool. the thing is, is this guy wants it all back by the end of this week. Otherwise, but that goes up again. I ain't gonna make that kind of money working at the board. Who is this guy? I don't know, mama won't tell me. It's okay, Vino. We'll manage somehow. Don't worry. I'll take care of this. I promise. Thanks, Vino. Take care of yourself. Dwa patyki. O Jezu. Idź do mieszkania Joe. No dobra, no to idziemy do Joe. Naciśnij tap, by wyświetlić mapę. No dobra, i mamy tutaj mapę. No mapa jest bardzo podobna do GTA 4, naprawdę. Więc dobra. Mm, tutaj mamy mieszkanie Joe. No dobra. No to idziemy tam. Możemy biec. No dobra. Okej. Okay. Przebiegniemy sobie przez ulicę. Przebiegniemy sobie przez ulicę. No i pozwiedzamy Empire Bay, nasze miasto. No dobra. No takie leciutkie ścinki, jakby były. No dobra. It seems when you asked me ten seconds ago. Crying out loud. What the hell's the matter with you now? It's taking you forever and I'm cold. Send the damn car if you could call. It's cold in the car, too. Hurry up, Giovanni. You to to get done a hell of a lot quit nagging give me a hand. I am.

No jestem, na... oczywiście, że jestem lepszy niż twój mąż. Oczywiście, że jestem lepszy niż twój mąż. No, no we ja. Nie, nie. I to... really? Well, <laughs> thank you very much, no, nie ma sprawy, wystarczyło tylko klawisz E nacisnąć. No dobra, biegniemy do mieszkania, Joe, bo nigdy to nie dotknie. To już siódma minuta spotkania. No to ładnie. Niebieskie prostokąty to są wozy policyjne, a niebieskie trójkąciki to są e, gliny. To jest policja. Proszę, kolejny jakiś wojskowy. Mm, dobra, tutaj się drzwi już podświetlają, no to wchodzimy. Ale dziura w ścianie, o Jezu, no dobra. Ale skrzypią sobie drzwi. No to wchodzimy. Postanowiłem zrobić serię z tej gry, ponieważ no, spodobała wam się bardzo ta gra. Dobra, strzałka w górę mi pokazuje na radarze, to idziemy w górę. A więc postanowiłem zrobić serię z tej gry, przejść wszystkie misje i postarać się grę przejść na 100%. Słyszymy. Uh, do you know what Joe barber was? To the right of the stage. No problem. I was telling him that racket last no night has to stop. If he do not like it, he can find another place to live. Hmm. No? No problem. Okay. <laughs> <laughs> uh <-huh. laughs> we didn't get that at all. Come on in, let's talk. <laughs> <laughs> you disgusting pig. <laughs> I picked up these brush on my way back from the store. I'm going to for you. All right, girls, that's it for now. I got business. All right, come on. Carudas, take a bottle. Come on, Joey. Why do we have to stop when we can all have fun? The fun's over, baby. Later, I shit. Me and Vito haven't seen each other for a long time. We got a lot of catching up to do. Looks like you're doing okay, Jerry boy. Not bad. I tell you, that little Spanish broad is fucking wild. Gotta you know go at home. Good. Mama was not thrilled when I mentioned your name, though. Now you know, how she is. she wants me to get a straight job. You're gonna look for one. I don't know. I'm sure it's only well gonna make the same mistake my old man did. I gotta pay off his debts and get back on my feet and get my own place. I need to make some real money. A bunch of the clock ain't gonna cut it. Hey, you can stay with me as long as you need to, and we we'll find you a job where you can make good money without killing yourself, alright? Music to my ears. Right now, I'm living off the 20 bucks the state gives me every week. <laughs> I know lots of people who pay well for risky jobs, so to speak. I'm sure I can line something up for my oldest friend. The working man's a sucker, that's for damn sure. You've said it. Okay, step one.

Co so, Joe, tutaj masz? Okej, okay, kanapa jest moja. Proszę, możemy nawet kran odkręcić. No, naprawdę ładnie. Ale dobra, wychodzimy, nie będziemy tu marnować czasu. Uuu, jaką komórkę masz? Yes. Yeah. Tak. Can't do business without you. So you thought about what you're gonna do now? Said you were gonna introduce me to that guy Giuseppe. No, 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 no. I mentioned all the big picture. When you was over there, didn't you think about what you was gonna do when you got back? Uh, well, besides the usual, you know. Find a nice girl, settle down. Whoa. Hey, there's gonna be plenty of time for that shit later. Right now, I'm gonna make sure you live little. Hey, uh Thanks again, again for that they thing with the discharge bits. Hey, all I do is make a phone call. You can thank Giuseppe when we go pick him up. No, hey, uh, you think I could, uh. What? You drive, Vito? The road's you ain't never drove a car before. Joe, I was driving almost the whole time I was over there. Yeah, but this ain't no tank, Vito. You know. This is one of the nicest cars money can buy. I didn't drive a tank. I drove a jeep. What the hell's a jeep? <laughs> <It's>, uh, <laughs> never mind. It, you know, let me drive a while. All right, all right. Here's the keys. Just be fucking careful. No, no. All right. When it's cold as fuck outside, you gotta give it a little more gas than usual. That's the pedal over there on the right. I know, Joe. I know. João <laughs> não Mamy nie porysować tego autka. No, myślę, że da się zrobić. No, fajne autko, na Tutaj jedziemy. Jeśli chodzi o grafikę, fizykę jazdy, no to wypełnię się już później. Eee, grę będę opiniował z czasem naprawdę muzyka klimatyczna bardzo klimatyczna muzyka nawet fajna mi się podobają takie starsze muzyki teraz tam są jakieś pop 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 na no, spacjerańskim taki pop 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 jakieś tam disco polo kiedyś fajniejsze były piosenki jakieś tam nie wiem Billie czy tam nie wiem kto Przecież to No, tu nam się droga urywa. Tam gdzieś mamy wjechać No dobra. No, do pana przyjadę. No dobra, dobrze tutaj. Dobrze grafiliśmy. Dobrze. Ale góra. Nice. That's co Jefferson. się stało z tym garniturem. Dobra. Odwiedź Jo Giuseppe. Welcome to Giuseppe's, Giuseppe's general, general Store, a thief's paradise. I it, he's got it. He even sells phony gun permits and discharge papers for guys hiding it. Hey, Giuseppe, you I brought you a you know, custom. customer. He's uh, straight out right? Yes, sir, all the way. This is Vito, my oldest friend. This is Giuseppe, the best safe cracker uh, in Empire Bay. How are you? best, Yeah, they are. You, you got them finished friend? already? It was a pain in the ass, but sure they done. No thanks. It's it's really going to work? Nobody from the army will bother you again, trust me. You see what I tell you. Here's the money. Take your papers, Vito. No, uh, we need to set a lock next to That yeah, we do. And guess who's paying for it? Good. No dobra, niezbędne dla włamywacza. Wytrychy 7 dolarów, a mamy 27 dolarów. No dobra, kupimy. Dobra. You can test it right now. Here, take this lock. You just need to insert the plate into the lock and lift all the pins. We're using the wrench to hold the planes one by one. When all the pins are set. No dobra, użyj SS, aby przesunąć zatatkę. Dobra, SSS. E. Kurde. Tyk. Y... Tyk. Tyk. No jest doświadczenie. Jak sobie grałem w 2014 roku? Tą grę jest doświadczenie. małe. Jeszcze wszystkiego nie zapomniałem. No. Okej. Okay. Okay. Like z... no, oczywiście. No, oczywiście. Ukradnij Jeffersona. No dobra. No to mamy ukraść Jeffersona. No dobra. No to... No ładna bryka, naprawdę. Mm, pyk. Pyk. I... pyk. Pięknie. Udało się. Kulera, policja chce cię aresztować. O kurde. Dobra, gazu, gazu, gazu. Ten samochód jest poszukiwany przez policję. Świetnie. Po prostu świetnie. Dobra. Do do okay, you. Alright, let's go find so, the Don't worry about it. I got Let's find who policję. i Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. So. Oh, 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 oh. Policja. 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 Mm. Tutaj. Mało brakowało. Okej. Dobra. Szybko. Dobra. Mało brakowało. No dobra. Mało brakowało i bez mnie Zmiń, numery rejestracyjne. No dobra. Przejrzyj ofertę. Proszę, możemy tutaj wybrać kolor. Proszę, mamy tutaj. Różne rzeczy tuningu. Też możemy tutaj tuningować auta. Dobra. Tyk, tyk pyk. Coś tam sobie napstrykamy Dobra, dostosujemy i kupimy tak. Pik! I wychodzimy. No i ładnie.

No, no, ogarnij się. Tak Okej. Okay. O kurde, to policja nie możemy za szybko. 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 Jak pójdziemy za szybko, to policja może nas, y, nam wlepić mandat lub nas zaaresztować. Jak pójdziemy za szybko lub uderzymy w kogoś. Na szczęście za czerwone światło nie łapią. Jak się przejdziemy na czerwone światło, to na szczęście nie łapie policja, nie łapie. Dobra. Wolne. To jest piszczenie tego Joe'a, no. Tak? To tutaj? Nie wiem. O, o, o. Okej, okay. gdzie to w ogóle jest? O kurde, kanał drogi. Oh, hey, taką you kurą know, no to może ile? No? Teraz to jest wanna... zabytek, no ale naprawdę, no kiedyś to, to było jak. Uh, Potrzeba numera dzisiaj. How about this one? Jak Cheetah w GPS i Mendrax. Jak Bufalo. O, to było błęd. Hey, when you measure seven no dobra. Policji nie ma, to możemy się rozpędzić. Którym tu się włączało e, taki okay, tempomat, right że nie można szybciej jechać niż tą 40 km na godzinę czy 50? Gdzie to był ten tempomat? Od G? Right, right nie right wiem. Od H? Nie, nie wiem. A którym się radio zmieniało? Chyba K. Nie, nie K. Nie wiem, którym się zmieniał radio. Dobra, panie władze, my sobie tutaj tylko jedziemy. A co za złamowisko? Gdzieś mam dobra sprzedać? Będziemy jeszcze. To jest chociaż szkoda sprzedawać takiej kury. Chyba GPS, zdecyduj się. Okej. Okay. A of hey, look who's here, Mikey boy, what's going on? Shit, Mike, you can wash your fucking hands once in Now I need to fucking bed. Hey, I've been working Working people occasionally get dirty, you know Besides, I just wiped them off Ghost like Frank Dimitri's American Got Talent I what know, world, I on are those fun <laughs> of course This is my friend good good, good. Vito Vito, this is Mike Bruschi. Don't shake his hand, he ain't got that much soap at home. Nice to meet you, Vito. Uh, me and Vito go way back. Just come back from overseas and he needs some cash. So I figure he can help with your, uh, supply problem. I can vouch for him. Uh-huh. Okay. Joe told you about our side business, right? Yeah. I only want regular cars, not the fancy. You get a cut of every car. You take as many as I can handle. Don't bring no cops around, okay? They follow you here. I don't know your ass from Jesus. Jesus. You get me? Got it. God damn it, Mike! You put your grubby mitts on my fucking coat. I paid a fortune for this thing. Alright, calm down or I'll stick them up your ass, you sissy. You know, drag queen of these days. Right? who knows if they can even get this food out. shut up? Peter, listen to me. I need a Walter coat today. I got a few people looking for parts, but I can't find a car. Because you don't know where to look. Every time I drive down Hunters, I see one parked by a bar I think the place is called the Lone Star. It's not a movie I'll stick out it like a sore dog. Of. All right, look, I'll give you 350 bucks for it. It's worth the risk, right? All right, deal. come on, let's go, on now Meantime I'll be sending you the cleaning bill for my coat. Yeah, I'll change my address, you rat prick. Okay, listen up. This is your maiden voyage, so to speak. So try not to fuck it up, man. Here, Vito, take this. Oh just in case. Nice. You might I test this thing out here. Sure. Knock yourself out. Here you go. Hey for that old wreck over there.

Pojeść z Joe do Baru Long Star, ale to zrobiłem sobie w kolejnym odcinku. Na ten odcinek to by było na tyle: o takie ujęcie. A więc to wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Możecie napisać, co robiliście wczoraj z Migos u o bojechać się wczoraj działo. Możecie dać subskrypcję, włączyć powiadomienia oraz napisać, czy chcecie, abym nagrywał dla was dodatek DLC to wszystko na ten odcinek no i do zobaczenia na razie hej